Mam
Ja to czasami robię jak facet. No tak.
A jak to jest jak facet?
No jak facet, bo mój mąż lekko jest niesłyszący, lekko. I Romaś, zrób no tamto zaraz. A jak on zaraz, to ja już je zrobię.
Kurdybanek, herbatkę zrobimy.
To nie jest kurdybanek? Tak.
Jak to nie? Tak, to jest kurdybanek, ale duży. To ile herbaty będzie?
Wiesz co, zostańmy przy tej weselnej.
Tak.
A,
No. Taka jest rola kobiety. Chociaż ja wam powiem, ja od zamąż pójścia zawsze ja byłam pierwsza, pierwszym palcem.
Pierwszym palcem. Ale to chyba jest tak, nie?
skrzypce.
No. I tak, i nieraz się tak denerwuję, mówię, no do cholery byś tam się zajął czymś. Jak wzięłaś, mówi, przywództwo, to ciągnij. <laughs>
Mój zawsze mówi, jak wzięłaś emeryturę, to teraz pracuj.
No, nauczyła.
<laughs> I rządź.
Nauczyła.
Kto lepiej rządzi, ten ma emeryturę trzyma.
Mężczyzna zauważy, że potrafisz coś w domu zrobić, to już nie ma czasu, żeby to zrobić.
Umarł w butach.
Tak, no.
No,
To też
To jest.
a jak wie, że nie zrobisz, to musi zrobić.
jest. Ale teraz się zmienia, wiecie?
Ale wiesz co? A u nas jest równouprawnienie.
Zresztą jestem taka, że
Jak moi rodzice przyjechali, to był 49 rok. Tak. Ja się tu w tym Nowym Dworze w szpitalu urodziłam. Za rok urodziły się dwie moje siostry bliźniaczki, to na tamte czasy, to wiecie co, to była, pierwsze się urodziły one. Później zaczęły się dzieci rodzić następne bliźniaczki. To były chyba,
To były pierwsze bliźniaki w ogóle w Nowym Dworze?
no ale czasami, tak, pierwsze w Nowym Dworze, tak.
Ale co?
A moi rodzice mieszkali na Zielonym Trójkącie.
A, to na Twardej, przy ulicy Twardej.
A wiem gdzie.
To znaczy, że tam moja siostra wynajmowała mieszkanie.
Ale jak ci ładnie. Fajnie, ale to fajnie wyszło.
I pytam się, dzieci, a wy co tutaj w tym...
mój ojciec był brygadzistą, moja mama miała 7 fachów, umiała upiec, ugotować.
To szycha tam, to już żyła.
Potrafiła.
A jak się żyło w PGR-ze?
Dobrze.
PGR?
Nigdy, powiem wam, że nigdy nie byłam głodna. Nigdy.
Wow.
A jak zaczęłam pracować tu w Nowym Dworze, koleżankę miałam, ona z Nowego Dworu. I ona nieraz wspominała, że mówi, nieraz byłam głodna.
Tak.
A ja nigdy nie byłam głodna, bo moja mama była zaradna. Mieliśmy swoją krowę, mieliśmy te kaczki, kury, mieliśmy kawałek ziemi.
Kawałek ziemi.
Tak, tak, tak.
Teraz mieliśmy owce, z owce zawsze zrobiła tam na drutach.
Beata?
B, no tak.
Ta.
Ja byłam na stażu.
Także naprawdę nie tego, nigdy, przenigdy i nas było czworo, bo trzech braci, ja jedna, ostatnia, podmieniona zresztą i z powrotem wróciłam, ale nigdy, przenigdy nie byłam głodna.
No ja tylko byłam na stażu w PGR-ze w Książęcych Żuławach.
I no. No.
To po prostu mogę powiedzieć, że tam dopiero zarabiałam.
Co ty powiesz?
Więcej Oczywiście dostałam kawałek ziemi, bo tak za mleko dostawaliśmy deputat. Później zawsze tam jakieś od którejś z pań gospodyń tych pegierowskich, to kaczuszkie, to zawsze była i pieniądze, i trzynastki były. I to nie trzynastki takie jak teraz nam dają 1000 złotych, tylko to by było 10 tysięcy na tamte czasy.
No, no, no.
Kto był gospodarny,
Jezu, a
To
to naprawdę,
Tak.
Tak, to radził sobie absolutnie.
naprawdę radził sobie dobrze.
U nas było to samo. U nas też było nas pięcioro.
Bo mój ojciec często jeździł gdzieś tam z Polski, zwoził tych, co się tam chcieli osiedlić. To mówi tak, dwie przyczepy, ciągnik, jedzie po tych. Mówi, no patrzę, mówię, i tam na przyczepie tam wszystko latało, druga pusta, czyli bieda przyjeżdżała. I oni tak mówi, pół roku, rok. I tak, ale trzeba było im wymalować mieszkanie, trzeba było mu tam mleka dać, deputat węgla, bo bieda przyjeżdżała i ta bieda się nie utrzymała, dużo się nie utrzymało ludzi.
Tak.
Także no, tak, tak, no, no, no,
Bo każdy był odpowiedzialny za swoją rodzinę. I jeśli ktoś zakładał rodzinę i miał już dzieci i pięcioro, bo tak było, to wszyscy byli w stanie utrzymać swoje dzieci.
tak, no, no.
Rodzice robili wszystko, żeby dzieciom zapewnić jakiś tam byt, później wykształcenie. I radzili sobie sami i do dzisiaj przecież jesteśmy, żyjemy i wcale nie mamy powodu do narzekania, że kiedyś tam...
Tak, jeszcze był taki zaradny, to naprawdę dobrze ludzie żyli.
zaradny.
Tak, ale nie było takich wymagań jak
A mój ojciec z kolei
No nie.
dzisiaj, że każdy musi mieć swój pokój, a
14 lat miał, jak był wywieziony do Niemiec.
Ojej.
swoją już nie wiadomo co.
14, on był mały, ale ręce miał takie duże.
Aha.
On mówi, że umiał krowy doić, umiał uszyć, umiał zacerować, umiał ugotować. Taki był mój ojciec.
Tak, tak.
Teraz to tylko czekają, żeby dostać.
Tak, tak,
I ludzie ciężko pracujący muszą podatki zapłacić, żeby temu dziadostwu dać.
tak.
No my jesteśmy inne, ale ja też nie wymagam na przykład od moich dzieci, nie, że oni muszą coś mieć. Idźcie, bo tam dają czy coś takiego. Nie, każde dziecko pracuje. I każdy musi z tego żyć, co zapracuje.
U mnie tak samo.
I zawsze u nas było pierwsze opłacenie wszystkich rachunków, pierwsze to było, a później co zostało, to było na życie.
Nauczyliśmy ich roboty, pracy, wszystkiego.
Wydaje mi się, że każdy okres życia ma coś do zaproponowania, ale też do podzielenia się wzajemnego. I teraz z jednej strony dla mnie na przykład to jest to, że ja mam możliwość oswojenia się z dojrzałością, ale też przekazywania tego dalej, a z drugiej strony dziewczyny, no bo ja takie nazywam moje dziewczynki. Moje dziewczynki uczą mnie też takiej kobiecości, ale też ode mnie biorą dużo takiej fajnej wiedzy i myślę, że ten okres takiego, wiesz, bo się mówi, osoby po 50 generalnie czy po 60 już są stare, a my tej starości nie doświadczamy, bo my jesteśmy cały czas ciekawe życia, mamy dużo fajnej energii, ale też dzielimy się doświadczeniami i myślę, że tak w pełni przeżywamy.
Tylko żeby chciało się chcieć. Jedne chcą tylko siedzieć w domu i nawet nie wiem, czy oni mają rację, czy nie mają racji. Przecież nikt nie powiedział, że to my mamy rację, że chodzimy, że chcemy, że żyjemy, że czegoś nam się jeszcze chce chcieć. No te nasze koleżanki z naszego wieku podchodzą do tego życia jednak różnie.
No. Tak.
Niektórzy twierdzą, że a ty to jesteś latawica, tylko byś latała, ja to będę siedzieć.
No.
No i każdy robi to, co lubi i tym się różnimy, że jeden będzie chciał, drugi nie będzie chciał i nie akceptuje jeszcze na dodatek, że jak ktoś powie, że a ja tam jeszcze jadę, jeszcze, a bo ty, a ja nie, no to nie, no ja nie namawiam, ja nie zmuszam.
Mhm. Tak. My jesteśmy bardziej otwarci do ludzi.
Tak, tak, biorę życie tak, jak leci.
Ciągle. Zresztą tak jak się pracowało, to ja miałam kontakt z ludźmi. Później mówię, no gdzie tu się teraz zamknąć?
Mhm.
Ja muszę gdzieś wyjść
Tak, tak, tak.
Ale to chyba też się ma w charakterze,
Nie, szukało się wyjścia.
i gdzieś ciągnę do ludzi, no.
bo jak ktoś ciągnie, ktoś kiedyś pracował dużo z ludźmi, to tak ciągnie do tych ludzi.
No. No ciągnie gdzieś jakoś, mówię,
I
No ale przecież
no się
zawsze
przeważnie ludzie pracują z ludźmi, bo gdzie?
zamknąć w domu.
tak, ale po prostu uciekają co niektórzy od ludzi.
Ale wiesz, uciekają,
A no to
Tak,
uciekają, no.
widzisz, to już znowu jest
uciekają.
Uciekają, bo mają dosyć, nie?
sprawa tych osób, nie?
Ja jakoś nie wiem.
Tak, nie lubią, tylko aby 8 godzin i już więcej tej danej osoby nie chce widzieć tam przez te
No.
Bo wiecie, dziewczyny, my po prostu kochamy ludzi.
pozostałe godziny, nie? Tak.
My kochamy ludzi, kochamy być wśród ludzi.
O to właśnie chodzi. Nam to nie przeszkadza, że jesteśmy wśród ludzi, tak?
Tak.
Nam to nie przeszkadza.
I lubimy ludzi, a
Obojętnie jacy są. Są tacy, są tacy.
tak.
No każdego jakiegoś człowieka trzeba wziąć takim, jakim jest, albo stronić od ludzi, bo powiedzieć, że ja ich nie akceptuję.
Obojętnie jak są, masz rację.
No to właściwie ja jestem
Znaczy, jeżeli jest ktoś
No
dziwadło i muszę
taki, kogo się nie
to wtedy zostać trzeba w
spadać.
akceptuje, to się...
domu, bo nie można się z tymi
Tak, wtedy się okaże, że jestem
A ile
ludźmi
dziwadło, nie
nowego się
po prostu
akceptuję ludzi.
nauczymy,
zgodzić ani pogodzić.
A pewnie, tak.
ile poznamy, ile coś tam z nas wyjdzie, że
To nie, nikt nie powie mi, że siedzenie w domu to człowieka rozwija,
Tak.
potrafię to, potrafię co innego.
pomaga mu utrzymać jeszcze jakąś kondycję.
No dobre nalewki robimy, dobrze gotujemy, mężowie mają
Tak.
Ja nie, ja nie.
brzuchy, Krysiu, mężowie mają brzuchy, także dobrze jedzą.
Jej to nie miał. Ojej, jej to
Tak.
Mój nie miał brzucha, znaczy się nie gotuje za dobrze.
nie miał. I jeszcze trzeba mieć ciągle 18 lat.
Ja sama się uczyłam wielu rzeczy i w taką psychologię i wiesz, w takie te miękkie tematy ja nie wierzyłam. Wydawało mi się, że wystarczy, nie wiem, cele, zadania, realizacja, stanowiska i tak dalej. Natomiast to, co bym powiedziała teraz, slogan, naprawdę slogan, ale używaj życia. Żyj, doceniaj, czuj, przeżywaj, bo to jest coś, co tak naprawdę, czym możesz się potem dzielić i czym opowiadać. No co powiem, że mam dom, no i co z tego? Ale jak powiem, no nawet jak siedziałyśmy wczoraj z olejkami, tak, czy jak opowiadałyśmy o naturze kobiety, no to ja już się czułam wzbogacona tymi fajnymi opowieściami i to jest super, tego nikt mi nie odbierze, to jest moje.
No ale no po prostu nam się jeszcze naprawdę chce. No trudno powiedzieć, no nie wiem dlaczego. Może niektórzy z tego się śmieją, ale niech się śmieją. Ja tam będę robiła, dokąd tylko będę mogła, dokąd mnie nogi będą nosiły i rozum sprawny będę miała.
Bo przedłużę sobie życie. Ciekawe. Dużo rzeczy poznaję, dużo ludzi. I chce mi się. Nie lubię siedzieć w domu. Całe życie miałam kontakt z ludźmi i chciałabym zachować ten kontakt.
Lubię nowości. Lubię nowości, rzeczy, których nigdy nie doświadczyłam. I to mnie inspiruje, bo w ogóle jestem kreatywna, aż za bardzo może. Ale to, wiesz, to jest takie działanie do życia, nie? No lubię, tak się podniecam przy tych wszystkich nowościach, na przykład tego typu, że ser, wiesz, że to można, czy plecenie na przykład koszyków. Jest to dla mnie, się wydawało, jak to można takie coś zrobić, jak to człowiek może sam. I to mnie bardzo inspiruje do życia, bo mi się wydaje, że gdyby człowiek takich rzeczy nie robił, to po prostu zgnuśniał, całkiem się postarzał.
No nie wiem, taką chyba mam naturę, że mi się jeszcze chce. Po prostu źle się czuję w samotności, siedząc w domu, czytając tylko, czy rozwiązując krzyżówki.
Potrzebuję kontaktu z ludźmi.
Zawsze byłam człowiekiem czynu i takiego ruchu wszędzie i do dzisiaj jeszcze to aktywuję, cały czas coś tam robię, żeby jeszcze w pełni żyć po prostu, bo myślę, że na emeryturze życie się nie kończy, tylko się kończy praca, a żyje się dalej i im więcej aktywności, to uważam, że lepiej na tym wychodzę. Jestem zdrowsza, ciekawsza wszystkiego. Dużo zresztą nowości się dowiaduję. Za każdym razem gdzieś na jakichś takich wyjazdach jest naprawdę ciekawie.
No ja się rozwijam. Rozwijam się, wcześniej nie miałam czasu na taki rozwój. W tej chwili bardziej spokojnie, czasowo jestem wolna, mogę się rozwijać.
Ja się naprawdę bardzo dziwię ludziom, którzy nie wychodzą z domu albo siedzą tylko na wersalce, przerzucają tylko programy telewizyjne. To właściwie ich życie chyba i starzeją się podwójnie szybciej niż życie w ruchu i takim zainteresowaniem. Także dziwię się bardzo, bo czasami rozmawiam, przecież są to moje koleżanki również i to oni mówią, że nie mają takiego charakteru jak ja.
Ja to bym tylko namawiała, żeby te osoby wyszły do ludzi, żeby wyszły do ośrodków, które propagują jakieś tam udziały w różnych spektaklach, czynnościach takich.
No nie wiem, na pewno bym takim człowiekiem nie mogła być. Takim właśnie, który siedzi i nic nie robi, nie wychodzi do ludzi. Nie, to na pewno nie jestem ja. Ja muszę mieć kontakt z ludźmi, z nowościami, coś, co mnie inspiruje do... Mi się wydaje, że musimy. Musimy fizycznie być aktywni po to, żeby przedłużyć swoje zdrowie.
To jest fajne to, co dziewczyny robią. One nas uczą tego, że tak naprawdę metryka do końca nie ma znaczenia. Wiesz, sloganowo się mówi, że okej, na tyle, na ile czujesz się lat, to tyle tych lat masz. Ale prawda jest taka, że tak właściwie będąc, nie wiem, 60-latką albo ja w wieku 55, trudno powiedzieć, że okej, czuję się młodo. Natomiast one uczą takiej młodości, one uczą takiej radości życia i cieszenia się z każdego, każdego etapu. Wczoraj zresztą z Krysią, jak rozmawiałam, mówię, no dobra, ale jak to jest w wieku 70 lat? Ona mówi tak samo, Beata, no przecież ja nie będę wstawała rano i będę mówiła, Jezu, może mi został rok życia, a może mi zostało kilka miesięcy, tylko po prostu staram się je przeżyć.
Starsze kobiety, które siedzą i wiesz, oglądają, nie wiem, programy, wiadomości i psioczą,
Ile to można oglądać?
Ale dopóki jeszcze i rozum jakoś funkcjonuje, i nogi, i wszystko, to dlaczego siedzieć z pilotem w ręku przed telewizorem?
natomiast dalej wam się chce żyć i to jest fajne.
Nie widzę takiego powodu w ogóle.
Tak, ale każdy z nas dalej się rozwija i to jest fajne, nie?
Oczywiście, świat jeszcze jest bardzo ciekawy, jest jeszcze pięknie, jest wszystko do zobaczenia, do zrobienia. My teraz żyjemy pewno, że wolniej.
Wtedy, kiedy pracowałyśmy, to nie miałyśmy czasu na wiele rzeczy po prostu.
Tak, teraz może, tak. Wykorzystujemy każdy moment, jaki coś nam przynosi. Każdy moment życia. Było trzeba chować dzieci, to żeśmy chowały.
Bo przecież każda z nas pracowała, nie?
Ale pamiętam, jak w Gdańsku jako dziewczynka chodziłam jarmark dominikański i jak widziałam takich Niemców, którzy przyjeżdżali, nie? Autokarami i mówię, jak będę stara, to sobie wsiadę i pojadę, ale...
To dopiero będę jeździć. Tak. <laughs>
I teraz moja koleżanka przyjechała do mnie i mówi, Beata, ty takie dobre rzeczy wyciągasz i tych kieliszki nie szkoda ci. Ja mówię, nie, moja droga, nie zostawiamy dla emerytów, tylko teraz jedziemy, no.
Samo żyjcie tu i teraz.
No.
Nie ma tak, że żyjemy tym, co do tyłu, żyjemy tym, co do przodu, żyjemy tu i teraz. Musicie myśleć o perspektywie do przodu, ale też tu i teraz, a nie tylko nabijać gdzieś jakieś kieszenie i siedzieć w domu, bo tu nie pójdę, tam nie pojadę, tego nie będę widział.
COVID dużo też pokazał, tak?
To na co wam to?
Korzystajcie tylko z czego możecie, a chałupa nie musi być wyposażona, bo w chałupie się tylko mieszka.
I trzeba mieć tylko gdzie się umyć, trzeba mieć gdzie ugotować sobie obiad, gdzie zjeść.
Tylko się mieszka, tylko tu na wycieczki, to do kina, do teatru, to nawet do restauracji.
Ale to oznacza bardziej być niż mieć. A to nie jest typowe.
No i co z tego? Babcie teraz mają pieniądze i przez okno policjantowi rzucają.
No.
<laughs>
Tak, nie wiedzą, co z tym zrobić.
I <laughs> no tak, i później płaczą, że nie mają pieniędzy.
A jak? Na wnuka wyrzucają.
Ale jakie pieniądze mają, nie? Aż trudno się dziwić, no,
Ale jakie pieniądze?
Jak się trudno dziwić, jeśli mają pieniądze, jak siedzą cały czas na wersalce, nigdzie nie pojadą, nic nie zobaczą, no to one te pieniądze gdzieś muszą lokować.
że są tak naiwne nawet.
No to najpierw do szafy, a potem wyrzucają na policjanta.
Ale kto namierza takie babcie, że mają pieniądze?
Ale wiecie, ale pieniądze?
Ja pamiętam jako dziecko, ja zazdrościłam mojej mamie, ale też czasami tak ironizowałam dancingi dla dorosłych, halo. A teraz jak się jestem na tej samej półce, to powiem, że naprawdę takich inicjatyw dla kobiet w średnim wieku jest bardzo mało. Dla mężczyzn tak samo. Brakuje tego, nie?
I korzystać z życia i nie być rozrzutnym, Wszystko musi mieć swoje miejsce. Tak, żeby jedno drugie zazębiało, żeby gdzieś coś nie zawalić.
Dzieciom, wnukom przekazujemy.
I one na przykład święta robią już od pewnego czasu sami, wiedzą jak to zrobić.
No ale jak weźmiemy nawet covidowo, tak? Przed covidem Alinka, ty uczyłaś kropkowania, tak?
Trochę uczyłam.
No i w tym jesteś najlepsza, właściwie Krysia jest mistrzynią w internecie.
A ja czy ja jestem najlepsza tam.
Tak, oczywiście, tak.
Ja przypomnę jako pierwsza, jak miałam szkolenie na Zoomie, a Krysia udało się, weszła. Oglądanie, przecież to ty nam mówiłaś, a byłaś w takim muzeum, a w takim muzeum.
Tak, i słyszę, jak pani do mnie mówi, proszę wyłączyć kamerę, bo panią widzimy. <laughs> A Krysia w piżamie.
Jak idziemy na wykłady z trzeciego wieku, tam tyle ciekawych rzeczy jeszcze się człowiek dowiaduje. Nie, to trzeba chcieć. To tylko trzeba, żeby się chciało chcieć. Wiele ludzi też, prawda, że ja na przykład zaczynając śpiewanie w jakimś tam chórze w Elblągu, poszłam, zgłosiłam się tam, mówią, potem mnie się wszyscy pytają, czy a ty znasz nuty? Nie znam. To po coś tam poszła, żeby się nauczyć. W tej chwili śpiewam 17 lat, nuty znam, wszystko <laughs> wiem. I to jest ta przyjemność znowu, że mogę coś tam przekazać ludziom. Więc my też tego żeśmy się właściwie uczyły. Wcale nie jest łatwe. Tak samo trzeba się było uczyć, że jestem taka, jaka jestem, jestem tu, gdzie jestem i robię to, co robię. I nie interesuje mnie, czy to komuś się podoba, a tobie się tak chce. Jak tobie się nie chce, to siedzisz na wersalce, a mnie się chce i ja idę. Więc już robię swoje, aczkolwiek dzieciom pokazuję, że słuchajcie, nie siedźcie na żadnych wersalkach, nie, życie musi się toczyć, coś musi się w nim dziać, to nie ma czasu nawet się zestarzeć, bo człowiek ciągle jest czegoś ciekawy, gdzieś jeszcze musi być, bo jeszcze tego nie widział, tamto nie wie i tak musicie iść, życie musi być ciekawe, nie nudne.
Ja moim dzieciom opowiadam o tym, że tu jest...
Oczywiście.
Słuchaj, wy macie fajnych inicjatyw,
A co się w Gdańsku może podobać?
No ja nie mówię o Gdańsku, tylko co w
jakie macie fajne
Ale
Nowym Dworze.
historie.
cokolwiek. Nowy Dwór to jest takie miejsce, gdzie
Wszystko.
No.
można wszędzie pojechać.
A tobie się podoba?
Nowy Dwór to nie jest,
Odkąd się zaczął
Nie, nigdy nie chciałam się
to jest miejsce do
porządkować i taki jest,
rower.
odpoczynku, ale też tak,
wiesz.
Tak?
Krynica mamy blisko, Malbork blisko, Tczew blisko, Gdańsk blisko, Elbląg blisko.
Tak. Ale weź zobacz nawet sam Żok, jak naprawdę jest inicjatyw jest bardzo dużo,
Tak, a Żok to już
Dużo się robi w
tak?
w ogóle to jest...
Nowym Dworze.
Tak.
Dużo się dzieje, po prostu dzieje się, a ludzie narzekają jeszcze.
Zobaczcie, ja jestem w gminie, gdzie jest dużo Kaszubów, a tam nic nie ma, nie? Nawet Domu Kultury.
No właśnie.
A tu jest Dom Kultury, coś się dzieje. Ja już tam nie mówię o Monice, ale jest takie, wiecie, coś wynajdywanie, tak?
Ale on jest piękny.
Czy sami senioralia, no kto pamięta o senioraliach, tak?
Nawet, no właśnie, nawet ten trzeci wiek.
Uniwersytet Trzeciego Wieku, no.
Boże mój, 5 lat już.
A tai chi?
Tai chi, tak to
No.
Nie no, ale celowo nie zdajemy, żeby nas tak najdłużej trzymali, bo jak zdamy do następnego, na następny
wszystko nam.
Greczynka jakaś.
semestr, to mogą nas już później skończymy i co wtedy?
Tak, całkiem inaczej.
Więc robimy wszystko, żeby nie zdać. I wtedy zostajemy na następny rok. I cały czas coś się ciekawego dzieje.